Ale na mój gust to zwyczajnie zbzikował. Pojęcia nie mam, jak to jest, że bestie go nie atakują. Jeden rybak, od którego biorę towar do kantyny, mówił, że niektóre potwory nie cierpią zapachu rybiego tłuszczu. Jachon wytwarza z niego świeczki.
Co zrobiłeś z włócznią?
Wstyd się przyznać, ale przegrałem ją w kości. A szkoda, bo dzisiaj mógłbym za nią dostać niezłą sumkę. Włócznie wygrał ode mnie żołnierz, który walczył potem w lasach Doliny Pontaru z wiewiórkami. Opowiadał mi, że przebił nią nie byle jakiego kacyka z Scoia'tael. Podobno drzewce się złamało jak na chędożonym turnieju. Najlepsze jest to, że ten kacyk wciąż żyje. Słyszałem, że jest teraz u tej cwaniary z Aedirn, wielki mi dowódca. Elfy to poronione stworzenia. Kto wie, może wciąż ma ten grot?
Iorweth.
Znasz go?
Opowiem ci. Za 100 orenów.
Ha.
Jak widzimy, nasze ścieżki z Iorwethem znowu się
Masz tam coś ciekawego?
Popiół ze stosu, na którym spłonęła Sabrina.
skrzyżują.
Gwoździe, którymi zbito koło zagłady, a może drzazgi z samego koła. Mam też okucia i części garderoby umęczonej. Wszystko, czego dusza zapragnie.
Oczywiście nas nic z tego nie interesuje. Tak, możemy sprzedać zdecydowanie trochę mutagenów, bo nie potrzebujemy ich tyle. A trochę złota dostaniemy, ponieważ wykosztowaliśmy się na... O, dobra, teraz do Detmolta. Wykosztowaliśmy się na... No. Ten przepis na tą zbroję.
Więc?
Ciężka skórzana kurtka. Składnik rzemieślniczy, ćwiekowana skóra. Nie, my potrzebujemy utwardzonej skóry.
O składniki zaczniemy się martwić, jak już będziemy mieli te najważniejsze składniki.
Strach trochę przeciw świętej ruszać.
Sporo ich się znajduje, wystarczy się trochę rozejrzeć. A teraz do Detmolta. Prawdopodobnie będziemy ruszali przez mgłę. Do Vergen.
Dopóki ta mgła nie zniknie, będziemy...
Dziwoląg. Myślę, że znalazłem sposób na uwolnienie króla od klątwy.
No to do dzieła.
Niezbędna jest włócznia, którą żołnierz pchnął Sabrinę. Problem w tym, że mają Iorweth, wódz Scoia'tael.
Wiem, kto to Iorweth. Jesteś pewien, że to ta włócznia?
Mhm. Ostatnio widziałem go we Flotsam.
Iorweth jest w Vergen, Wiedźminie. On i większość wiewiórek z okolicy. Przyłączyli się do powstania tej chłopki.
Iorweth w chłopskim powstaniu? Coś tu nie gra.
Jest tylko jeden sposób, żeby to sprawdzić. Musisz się przeprawić przez mgłę. Co z pozostałymi artefaktami? Wiesz już wszystko?
Jeszcze nie.
W takim razie poczekajmy z przeprawą, aż się dowiesz. Głupio byłoby przeprawiać się raz jeszcze, nie sądzisz?
Sądzę. Potrzebuję magicznego pyłu do znaczenia runów.
A wiesz, że do tego potrzebna jest sproszkowana żywica komifory?
Wiem.
To wiesz również, że owa żywica jest niezwykle drogocenna.
Powiedz Henseltowi, żeby ci zapłacił, bo zamierzam odprawić egzorcyzmy, które zdejmą z niego czar i cofną przepowiednie.
A, trzeba było mówić tak od razu. Dostaniesz, ile ci trzeba.
Dziękuję w imieniu króla.
Mam jeszcze coś. Może ci się przydać.
Co takiego?
Prosiłeś o symbole ochronne. Weź ten grymuar. Są tu nawet runy chroniące przed łupieżem. Zaznaczyłem ci moje sugestie.
Dzięki. Muszę się przedostać przez mgłę, inaczej nie zdejmę klątwy.
Dam ci białą chustę, będziesz naszym posłem. Ponoć ta dziewka jest bardzo honorowa. Przyjmie cię, nakarmi, a przy odrobinie szczęścia może ją nawet wychędożysz.
Jesteś chory, Detmold.
Mówią, że jest całkiem ładna. Nie gustujesz w wiejskich dziewuchach?
Nie twój interes.
Na wypadek, gdyby jednak elfy nie znały się na dyplomatycznych symbolach, weź ten pancerz z błogosławieństwem jego królewskiej mości.
Nieskończona jest królewska troska, gdy życie króla od innego życia zależy.
I jeszcze jedno. To cudeńko wskaże ci drogę we mgle i zapewni niewielką ochronę przed duchami.
Dzięki. Bywaj.
No właśnie, dostaliśmy zbroję i dostaliśmy poziom. Nawet dwa. Dobra, czyli na pewno idziemy w niezabijalny. Kolejna redukcja obrażeń.
I idziemy w to. Dzięki temu odblokuje nam się ciosy adrenaliny. Odblokują nam się dzięki temu ciosy adrenaliny. No i mamy nowe miejsca na mutageny. Mutagen mocy. Obrażenia od 1 do 2. To sobie damy. A tutaj się zastanowimy jeszcze. A nie, jeszcze nie mamy ciosów adrenaliny chyba, bo nie mamy paska, albo pasek się pojawi dopiero przy walce. Już nie pamiętam, zaraz zobaczymy zresztą. Dostaliśmy zbroję, białą flagę, emisariusza oczywiście. Zbroja Zireael. Jest lepsza od zbroi z Ban Ard, zdecydowanie. Daje mniej żywotności, ale daje obrażenia od znaków i lepsze bonusy. I więcej miejsca na runy. Ale nie różni się zbytnio od tamtej, więc... <laughs> No właśnie, Zoltan.
Dobrze cię widzieć, stary druhu.
Coś masz nietęgą gębę, Zoltan.
Ach, kurwa.
Od smętnego krasnoluda gorszy jest tylko bardzo smętny krasnolud.
A gorzełczyny czasem nie masz?
No oczywiście, że mam.
Znajdzie się.
Chociaż tyle. Życie bez starych druhów i gorzały jest tyle warte, co baba bez cycków.
Jak chcesz zmienić klimat, to chodź ze mną. Idę do Vergen.
Mówisz tak, jakbyś się wybierał do burdelu za rogiem. Upiory, kurwa, zapomniałeś?
Cierpię na amnezję, ale o klątwie akurat pamiętam.
Ciągle słyszę nieludź, karzeł. Mam dość. A tam są moi bracia krasnoludy. I chyba wolę Saskię od Henselta. Naprawdę pomógłbyś mi się przedostać?
Jasne.
Wiesz, Geralt, myślę, że moje miejsce jest tam.
Rozumiem. Chodźmy.
Tylko jak przejdziemy przez mgłę? Myślałem, że to samobójstwo.
Detmold dał mi amulet ochronny.
Wyrzuć go! Natychmiast! Detmold to kutas i nie można mu ufać!
No cóż, chyba nie mamy wyboru.
Mam do wyboru iść z amuletem albo bez amuletu. Wybieram to pierwsze.
W końcu to ty się znasz na tych magicznych bździnach.
Uwierz mi, trzymaj się blisko.
A co ja się będę przejmował? Lepiej z mądrym zdechnąć, niż z głupim żyć do usranej śmierci. Idę z tobą.
Dobra, pędzimy w takim wypadku. Zbroję z Ban Ard w sumie sprzedam, żeby nam nie zabierała miejsca.
Więc?
Sprawdzę, może ma jakieś ulepszenia. Wzmacniacz kolczy jest moim zdaniem całkiem niezły. No i kupię go. Chociaż drogi jest. A my mamy w ogóle? Mamy jakieś tam zwykłe, ale... O, mamy krasnoludzki. Krasnoludzki jest jeszcze lepszy. Ale aż szkoda w tą zbroję wrzucać. Lepiej chyba poczekać, aż zrobimy tą zbroję z Drauga i wtedy
A, wreszcie napiję się porządnego piwska. W obozie Kaedwen wszyscy chlają psie szczyny. Jeszcze raz dzięki.
pędzimy tędy.
To będzie ciężka przeprawa.
A, będzie mnie teraz straszył. Idziemy i koniec.
Dobra, zapiszemy przed tym. Włazimy w tą mgłę. O, właśnie, robi się jasno. I zaprawdę powiadam wam, że to będzie <clears throat> ciekawe doświadczenie.
Widzę ścieżkę. Amulet nas prowadzi.
Pędzimy. Walczyć się w sumie nie opłaca. Chyba tędy. Ale powalczyć trochę można.
No właśnie, tak wyglądają ciosy kończące adrenaliny. Oni tak będą bez końca wychodzili, więc możemy sobie w sumie to darować.
Zdychaj.
Z tego co pamiętam, gdzieś tu jest wyjście. Dobrze pamiętam? Czy krążę? Chyba krążę. Gdzie to wyjście było? Przedostać się do Vergen, łatwo powiedzieć. Bo nie chcę przypadkiem wrócić jak to? Do obozu. Stąd chyba zaczynałem. Obóz jest tam, bo go widzę. Aha, tutaj zaczynaliśmy.
Już nie pamiętam, jak poprzednio znalazłem tą drogę. No tak, zapomniałem, że zbroja może wskazać mi drogę.
Zaraza.
Ale nie pamiętam, żebym ostatnio tędy szedł. Chyba że w losowym miejscu za każdym razem jest przejście do Vergen, więc to by miało sens wtedy. Tak, w losowym miejscu ma. Tutaj ostatnio nie miałem wyjścia. Czyli wyjście do Vergen jest w losowym miejscu. Dobra, dobra. To zapamiętajcie to. Dobrze wiedzieć.
Ech, nigdy więcej. Mgła chędożona, kurwia jej mać.
Będziesz mógł do końca życia opowiadać, żeś widział mgławicę duchów od środka.
Dobra, dobra. Wolę już opowiadać, jak za młodu zdarzało się i trzy baby wychędożyć za jednym zamachem.
No to ciekawe pewnie opowieści były. O, tutaj elfy.
Zabić go!
Edirn!
Stać! To pomyłka!
Pomyłka? To ciekawe. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mamy tu wojnę. A wojny wygrywa się zabijając wrogów. Pomyliłem się gdzieś?
Wiedźmin jest posłem. Idziemy do Saski.
Dość nietypowy jak na posła.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale musieliśmy przejść przez dość nietypową mgłę, w której typowy poseł...
Wystarczy.
<laughs> No tak.
Do Vergen was nie wpuścimy. Ale możecie przekazać poselstwo dowódcy straży. Siedzi pod bramami miejskimi.
Typowy elf. Chodźmy, Geralt.
No oczywiście, bo wszyscy tu są typowi. Dobrze, że my, jak to powiedział Zoltan, nie jesteśmy typowym posłem. No, oczywiście doładowanie, bo zbliżamy się do Vergen, więc trochę więcej tego tam będzie.
Dobra, tu mamy wejście do Vergen. Ale ja sądzę, że zakończę na tym nagrywanie dzisiaj. Wyczekujcie kolejnych odcinków. Jutro, w czwartek i w piątek prawdopodobnie po jednym odcinku będzie. Dopiero w sobotę i niedzielę, kiedy mam wolne od pracy, będzie znowu więcej. No, a ogólnie rzecz biorąc, komentujcie, głosujcie w tym głosowaniu na następny let's play. Wypowiadajcie się odnośnie tego let's playa i innych. Zachęcam też do oglądania innych zresztą let's play moich. Niedużych jest chwilowo, ale będzie się ich ilość zwiększała. No dobra, a ja się żegnam, tak jak mówiłem. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach Wiedźmina. Trzymajcie się, hej!